Bo jest, drogi są przygotowane, no nawet tutaj widzicie, jeździmy gdzieś w okolicach Trzebnicy po jakichś wioskach, a i tak jest e, ładnie wszystko ogarnięte. No i co? Co, nie przejadę? Nie wiem, co on miał na myśli ten pan. Czy, to, czy tutaj coś jeszcze by jechało, czy co? Nie rozumiem. Przecież minęlibyśmy się. No, nie wiem, nie wiem. Czegoś nie zakumałem, może jestem za bardzo zaspany. Aczkolwiek, no, dziwne. Co pan miał na myśli? Rozumiem, że on chciał tam sobie posypać, no ale przecież